Witam wszystkich. Dzisiaj chciałbym powiedzieć parę słów o nauce języka. Niemiecki w jakimś tam stopniu znałem. Jak się dosyć szybko okazało, w stopniu niewielkim i kompletnie niewystarczającym do normalnego funkcjonowania tutaj. Uczyłem się niemieckiego w szkole, zdawałem maturę z niemieckiego, ale to jest zupełnie inna nauka i zupełnie inaczej ten język się wykorzystuje w momencie, kiedy, nie wiem, stoi się przed komisją na maturze, a zupełnie inaczej, kiedy stoi się w sklepie, czy rozmawia się z kimś tutaj napotkanym na ulicy. I bardzo szybko się okazało, bo już pierwszego dnia, kiedy tutaj przyjechałem, poszedłem do sklepu i chciałem kupić bułkę. I no wyszedłem niemalże czerwony ze wstydu. Wydawało mi się po prostu, że to jest jakaś kompletna pomyłka, że nie potrafię powiedzieć niemalże nic. Nikt mnie w tym sklepie nie zrozumiał. Pokazywałem palcem, pomyliłem się przy płaceniu, także generalnie katastrofa. No więc w tym stanie rzeczy trzeba było coś zrobić, trzeba było podjąć pewne kroki. Oczywiście już w tamtym momencie coś tam próbowałem uczyć się na własną rękę, ale no powiedzmy, że dopiero w momencie, kiedy tutaj przyjechałem i spotkało mnie to, co mnie spotkało, czyli zderzenie tego, co myślałem, że wiem, z tym, co rzeczywiście wiem i z tym, co potrafiłem powiedzieć, no to przyszła mobilizacja. Tutaj funkcjonują w Niemczech takie, no mogę powiedzieć, domy kultury. Nazywa się to Volkshochschule, VHS, taki skrót, którego tutaj się używa, i tam odbywają się kursy różnych języków. Między innymi jest też kurs języka niemieckiego dla obcokrajowców. Problem polegał tylko na tym, że ja de facto dosyć sporą wiedzę już posiadałem i nie potrafili mnie w tej szkole dopasować do odpowiedniego kursu, bo gramatycznie okazało się, że w takiej przestrzeni klasy, czyli w przestrzeni szkoły, radzę sobie bardzo dobrze. Lepiej niż cała reszta grupy. No więc trochę tam przeszkadzałem. Jeśli chodzi o słownictwo, radziłem sobie trochę gorzej niż inni, bo ci ludzie w większości tutaj mieszkali na taki kurs, to wybierali się po 5 czy 10 latach, a ja byłem <laughs> tutaj raptem tydzień i zapisałem się na taki kurs. Także summa summarum dosyć szybko mnie z tego kursu wyrzucili. Znaczy wyrzucili, po prostu nie było sensu, żebym chodził na ten, na który się zapisałem, bo nic by on mi nie dał. Poza tym męczyłem nauczyciela, bo znałem odpowiedzi na wszystkie pytania, a nie potrafiłem siedzieć cicho. Także trzeba było podjąć się nauki samemu. No i tutaj są dwie rzeczy, które mi osobiście bardzo pomogły. Po pierwsze, uczyłem się z takich kursów w telefonie, które miałem i codziennie przez godzinę uczyłem się słówek. Nie uczyłem się gramatyki kompletnie, uczyłem się słówek. Przyswoiłem ich, myślę, na koniec tego kursu, kiedy już powiedzmy aplikacja powiedziała, że zakończyłeś, około 2,5 tysiąca, bo robiłem to w kilku grupach tematycznych. Także poznałem 2,5 tysiąca słówek, które w rytmie tego kursu i z tego, jak on był skonstruowany, wynikało, że je przyswoiłem i je znam. To była jedna kwestia. Druga kwestia to bardzo pomogła mi niemiecka telewizja. I to jest może taka teza zaskakująca i trochę odważna, ale moja żona Natalia cały czas naciskała, żebyśmy jak najmniej oglądali po polsku, jak najwięcej oglądali po niemiecku. Na tamten moment nie do końca to rozumiałem i nie do końca się z tym mogłem zgodzić, ale po czasie i no dzisiaj mogę powiedzieć spokojnie, że to bardzo mi pomogło. Po pierwsze dlatego, że w telewizji mówi się poprawnym językiem, mówi się wyraźnie i mówi się powoli. I to jest po prostu najlepszy kurs, jaki tutaj można odbyć. W momencie, kiedy i tak ogląda się telewizję, to połączenie tego, co w tej telewizji się mówi, z obrazami, przynajmniej dla mnie funkcjonowało naprawdę dobrze. Do tego momentu, że stwierdziłem po obejrzeniu wszystkich sezonów Breaking Bad po niemiecku, że już jest okej, że ja rozumiem, ja wiem, o co tutaj chodzi, bo ta podstawa, czyli to słownictwo, które przyswoiłem, połączona z tym osłuchaniem się, z tą znajomością gramatyki, którą powiedzmy gdzieś tam miałem, no sprawiła, że okazało się, że jest naprawdę całkiem spoko. I sam nie wiem, kiedy przyszedł ten moment, że stwierdziłem, że jest okej. Wydaje mi się, że był taki dzień, kiedy poznałem trochę wcześniej takiego fotografa tutaj w Niemczech, Franca, w Monachium, i umówiłem się z nim na piwo. I poszliśmy i ja wróciłem z tego baru gdzieś tam koło północy i Natalia taka zdziwiona, gdzie ty byłeś, co ty robiłeś? No ja mówię, że byłem z Francem, że się z Francem przecież umówiłem. Ona była zaskoczona, jak ja mogłem z nim tyle rozmawiać, bo rzeczywiście byłem tam przez 3 godziny i później nawet sama pytała Franca, kiedy już poznaliśmy się lepiej i powiedzmy poszliśmy też z naszymi żonami na kolację, no to sama go zapytała, no i Franz powiedział, że on na tamten czas no rozumiał mnie w 100%, ja go trochę mniej, ale to szczegół. No a wiadomo, że z każdym dniem, miesiącem, tygodniem z tym językiem jednak coś się poprawia i jednak coś jest lepiej. Także doszedłem do takiego momentu i też to, co jest istotne, to nie można się zatrzymać. To, że się potrafię dogadać, to, że potrafię powiedzieć to, co chcę, to nie jest moment, w którym warto przestać się języka uczyć. Ja się uczę dalej cały czas. Teraz korzystam z innych kursów, próbuję po niemiecku coś czytać, co mi nie do końca wychodzi, no ale jakieś tam próby podejmuję. Także byle iść do przodu. Podsumowując, chciałbym powiedzieć, że nie trzeba się tego języka jakoś tak bardzo obawiać, bo sam jestem przykładem tego, że no praktycznie bez większej znajomości, mogę dzisiaj powiedzieć, że bez żadnej znajomości, przyjechałem tutaj i jakoś sobie poradziłem. Oczywiście to zależało ode mnie, bo to ja chciałem jak najwięcej się nauczyć i chciałem też się rozwijać i to jest bardzo istotna sprawa, bo można oczywiście usiąść na laurach, pracować 5 lat w jednym miejscu, gdzie zasób słów jest ograniczony, który można gdzieś tam sobie załapać i wtedy ten język nie okaże się jakoś tam super konieczny i potrzebny. To nie jest tak, że nie można się go nauczyć już będąc tutaj na miejscu. Zdecydowanie łatwiej będzie ludziom, którzy będą mogli uczyć się go przed wyjazdem, czyli wcześniej. Ja niestety takiej sytuacji do końca nie miałem, bo po prostu też nie planowałem tego wyjazdu. No ale wyszło jak wyszło, zostałem postawiony pod murem. I ile czasu zajęło mi nauczenie się niemieckiego na tyle, żeby swobodnie się w nim porozumiewać. Z perspektywy czasu muszę powiedzieć, że były to 2 lata. I to mówię tak szczerze, że w pewnym momencie odzyskałem, że tak powiem, odwagę. Potrafiłem się porozumiewać, ale to nie był jeszcze ten moment, w którym jestem teraz. Bo teraz potrafię sobie już nawet załatwić coś przez telefon, co jest jedną z najtrudniejszych rzeczy. Dla mnie osobiście było bardzo trudne. O ile tak w cztery oczy potrafiłem może uśmiechem czy gestykulacją nadrobić, tak przez telefon kompletnie nie miałem tej szansy i przez telefon rozmowy nie szły mi kompletnie. Także w pewnym momencie gdzieś musiałem coś załatwić, zadzwonić, zadzwoniłem, odłożyłem słuchawkę i stwierdziłem, wow, udało się. Także to był jakiś taki moment, dzień, sam po prostu przyszedł. I Trudno to jest ocenić, bo każdy będzie uczył się w swoim tempie, każdy będzie uczył się na swój sposób, ale najważniejsze, żeby próbować, żeby się nie poddawać i żeby się nie bać, bo to też jest tak, że jeśli do Polski przyjeżdża obcokrajowiec i w Polsce jest obcokrajowców mało i mało osób kaleczy polski, no to rzeczywiście jedna osoba, która nam gdzieś wejdzie w drogę, no to będzie denerwująca. Ale ludzi, którzy tutaj mieszkają, są takimi Auslanderami, jak to się mówi, jak ja. Tutaj są tysiące i w tych wszystkich instytucjach typu banki, ubezpieczalnie, sklepy, czy wszystkie inne miejsca, gdzie coś trzeba załatwić, ci ludzie, nawet Niemcy, którzy tu mieszkają od urodzenia, oni już to przyjmują. Oni się z tym jak gdyby pogodzili i no nie krzywią się, nie, oczywiście są wyjątki, ale zasadniczo już podchodzą do tego w taki trochę normalny sposób, trochę z przymrużeniem oka, że no jeśli słyszą, bo to można usłyszeć od razu, ja też już to jestem w stanie poznać, czy ktoś jest w ogóle stąd, czy ktoś jest z Niemiec, czy ktoś tutaj przyjechał dawno, czy niedawno i tak dalej, to po prostu słychać, no to wychodzą jakoś naprzeciw i w wielu sytuacjach po prostu ja sam wiem, że nie do końca mówię to poprawnie, co mówię, ale najważniejsze jest, żeby się dogadać. I w momencie, kiedy to wam się udaje, że jesteście się w stanie dogadać, no to sprawa z językiem można powiedzieć, że jest zakończona, ale warto zawsze się rozwijać, zawsze warto się uczyć dalej, więcej i poznawać zupełnie nowe słownictwo, nową tematykę w tym języku, bo nigdy nie wiadomo, kiedy się to przyda. Także na pewno się nie warto bać, nie warto się zatrzymywać i warto się po prostu języka uczyć jak najwcześniej. Jeśli w ogóle bierzecie pod uwagę wyjazd, to po prostu od końca tego filmu warto zacząć naukę, warto podjąć jakieś kroki, żeby tego języka się uczyć, bo na pewno Wam to w czymś pomoże. Na dzisiaj to wszystko. W kolejnym odcinku opowiem Wam coś więcej o ubezpieczeniach w Niemczech, bo to jest temat taki dosyć złożony, dosyć dużo jest tutaj różnic pomiędzy życiem w Niemczech a życiem w Polsce. Także specjalnie dla Was przygotuję taki zestaw ubezpieczeń obowiązkowych, że tak powiem, albo takich zalecanych, może lepsze słowo, i przedstawię Wam to w kolejnym odcinku. Na dzisiaj to wszystko. Cześć!